Jeśli ktoś chce ochrony kapitału na dekadę i boi się systemowego krachu, nie wierzy w Trumpa, nie wierzy w rezerwę federalną, nie wierzy w inne banki centralne, no to złoto fizyczne jak najbardziej ma wtedy sens. Jeśli ktoś chce ekspozycji rynkowej bez bawienia się w logistykę, przechowywanie, inne rzeczy, no to oczywiście E T F-y są tutaj dobrą drogą. Myślę, że też w ramach dywersyfikacji swojego portfela inwestycyjnego, który z całą pewnością inwestorzy w mniejszym lub większym stopniu mają zbudowane i oparty na może obligacjach, to raczej rzadkość, bo obligacje teraz niewiele dają, ale myślę, że chyba, że korporacyjne, no ale myślę, że jeżeli chodzi o akcje, no to E T F-y po drodze są bardzo przydatne. No a jeśli ktoś chce wejść i wyjść w ciągu jednego dnia lub po prostu mm, spekulować, być bardziej uczestnikiem aktywnym, traderem tego rynku, no to zdecydowanie kontrakty, tylko że tutaj oczywiście podkreślę, że kontrakty są taką według mojej opinii oczywiście najbardziej ryzykowną formą, no bo tutaj już dochodzą takie kwestie jak oczywiście dźwignia inwestycyjna.